Cześć, moi drodzy, dzisiaj znowu gramy w nasze ulubione maszyny hazardowe. Mamy dzisiaj Egypt Fire. Dostałem taką rekomendację, próbujemy dzisiaj. 10 tysięcy na koncie, 100 zł stawka, od samego początku będzie maksymalna. No zaczynamy. Nie przegapcie informacji, moi drodzy, bo w następnych filmikach powiem, jak dostać ode mnie całe 1500. Nie przegapcie. No a teraz musi być bonus, moim zdaniem. Prawie, prawie szósty wyskoczył. Prawie wskoczył bonus, być może później on wyjdzie. Zobaczymy. Wszystko może być. 50, dziękuję. Ale chciałbym więcej. Na początku idzie słabo. 4 dyszki. 3 dyszki. No proszę, proszę, bonusa. No dawaj. Nie ma i tyle. O, Egypt Fire. Bonusa mamy. No proszę. Może być on będzie superowy. 5. 6. A, złapaliśmy 6. Dobra, zaraz zobaczymy. Super. 3 razy będzie minor. A, ten zielony był. Dobra. Major. <laughs> Dziękuję. No, chciałbym chociaż minora. O, może być. Dobra, mini. Minor. Nie, mini. No dobra, mamy mini, to nieźle.
Jest, następny. Znowu mini. <laughs> Myślałem, że wyskoczy minor. No teraz minora proszę. Znowu mini. No. Major. No teraz musi być major. Moim zdaniem. No proszę, proszę. Koniec. Szkoda. Prawie wyskoczył ten major. Prawie wyskoczył ten mini. Znowu następny i prawie wyskoczył ten minor. 4400. No, to niezła wygrana oczywiście, ale chciałbym więcej. Dobra, pogramy jeszcze. Może być później. Wyjdzie jakaś mega wygrana. Poczekamy. 4. Może być? I tu nie ma. Tych bonusów nie ma. Innych bonusów nie ma. 4. Prawie piąty. Prawie szósty. Nie wyskoczymy. Jeden. Jeszcze jeden. Co to jest? Znowu jeszcze jeden. 190. No. Jeszcze jeden. No. Proszę. Nie ma. Gdzie oni są? No teraz mamy. Całych 9 mamy. Dobra. O Jezu. Mini. O, przepraszam, minor. I jeden mini. No, minor. Jest, minor. 3000. Ten major. Major byłoby nieźle. Znowu major. Może być. Mini. No. Minor. Dobra, następny. Koniec.
Minor. 6000. No, trochę lepiej. Trochę lepiej. Nie wiem, czy chciałbym ryzykować dalej, czy spróbujemy pograć z małą stawką po prostu dla siebie, bo gra spodobała mi. I zabrać chociaż trochę kasy. Lub zaryzykujemy i spróbujemy złapać sporo kasy. Nie wiem. Chyba teraz spróbowałbym kilka obrotów z mniejszą stawką i zobaczymy. Na przykład ze stawką 25. Wiem, ona jest tak mała, słaba, ale no chciałbym chociaż zostać się na plusie oczywiście. Chciałbym pograć jeszcze. Bo gierka spodobała mi. Dziękuję za rekomendację. Moi drodzy, piszcie komentarze zawsze, piszcie jakieś swoje rekomendacje, ja próbuję. I jeżeli gra mi podoba, nagrywam filmiki potem. Dlatego piszcie. Nie ma bonusa. No tak samo oczywiście subskrybujcie kanał, stawcie lajka. Dziesiątka. 4. 6. Dobra, mamy. 7 mamy. Ale z małą stawką. Zaraz zobaczymy. <laughs> I zaraz wyjdzie Major. Grand. <laughs> Jezu. Dwa razy Grand. Jeżeli zaraz wyjdzie Grand. Nie wyskoczy ten Grand. Nie może być tego. No tak, nie wyskoczył. Ale jeżeli wyskoczyłby, byłbym w szoku po prostu i nie wiem. <laughs> Byłbym trochę zdenerwowany chyba, <laughs> bo zmniejszyłem stawkę i wyskoczył <laughs> Grand. Dobra, prawie 1000 ze stawką 25 to nieźle. Całkiem nieźle.
Chyba pogramy jeszcze tak samo z małą stawką. Jeszcze jeden. Nie ma. Inny. Inny. 125. Dziesiątka. Całą dziesiątkę. Znowu 4. 15, 12, 50. O Jezu. Wyjdzie następny bonus, czyli nie? 5. Tylko 5, no. 4. 7. Dawaj, granda. <laughs> Zgadzam się, dawaj granda z małą stawką. Major. Grand. <laughs> Następny. Mini. Koniec. Nie ma granda. Znowu prawie 1000 zł. 812. Całkiem niezła wygrana. Pogramy jeszcze trochę. Po prostu dla siebie. A gra w kasynie to przede wszystkim to moje hobby. Ja lubię proces oczywiście.
5. Szóstego nie ma. 60. 17,50. No, nie wiem. Nie wiem. 5. Szóstego nie ma. Znowu 5. Znowu szóstego nie ma. Nie wiem, być może skończymy na tym. Całkiem jestem na plusie. Wygrałem 4000. No, mogłem wygrać więcej, ale to też jest niezłym wynikiem. Dobra. Skończymy chyba naprawdę. To była niezła gra na nowej rekomendowanej dla mnie maszynie Egypt Fire. Złapałem kilka bonusów, złapałem sporo kasy. No i zostałem się na plusie. Pograliśmy bez ryzyka. No, być może miałoby sens zaryzykować i złapać sporo kasy, ale chciałbym mieć chociaż małego plusa dzisiaj, bo oczywiście sporo szansów, że wszystko po prostu pójdzie na wiatr. Dlatego skończymy. Dobra, jeszcze raz dziękuję za rekomendacje. Linki są w opisie lub pierwszym komentarzu. Próbujcie, tu są sporo różnych automatów, jest sporo różnych bonusów dla graczy. Subskrybujcie kanał, pamiętajcie, że w następnych filmikach powiem, jak dostać całych 1500. No wszystkiego najlepszego, moi drodzy, powodzenia i pa pa!